Co zrobiłabyś, gdyby twoja mama chciała, żebyś była perfekcyjną księżniczką, ale ty chcesz wolności i przygody? Obejrzyj Lalilu, żeby zobaczyć historię Meridy Walecznej. Zamieńmy tę starą lalkę w naszą główną bohaterkę. Wyczyść lalce twarz. Weź sznurowadło i wyciągnij z niego nitkę. Teraz możemy zrobić rude loki dla naszej lalki. Przyklej włosy do głowy gorącym klejem. Przytnij końcówki. Pomaluj jej rude brwi i rzęsy. Ten kolor naprawdę podkreśla jej niebieskie oczy.
Aha.
Użyjmy też niebieskiego materiału na jej sukienkę. Wytnij kawałek z zaokrąglonymi rogami. Przymierz go na lalce i przyklej gorącym klejem. Tej sukience brakuje rękawów. Sklej małe kawałki materiału ze sobą i przymocuj je do sukienki. A co z dekoracjami? Tylko chwilkę. Hop i ozdoba gotowa. Przyklej pasek ze złotej tasiemki. Dodaj błyszczący kryształek. Obrysuj dekolt, rękawy i dół sukienki złotą farbą akrylową. Dodaj ornament. Mała księżniczka wygląda cudownie. Jej ulubione zajęcie to łucznictwo. Zegnij drut w ten sposób. Przymocuj do obu końców żyłkę, aby powstał łuk. Pomaluj łuk złotą farbą akrylową. Owiń nitkę na środku. Ten łuk ochroni cię przed każdym wrogiem. Musimy tylko zrobić strzały z wykałaczek i piór. Skróć i przyklej piórko. Gotowe! Daj Meridzie kołczan ze strzałami. Ta łuczniczka zawsze trafia do celu. Znów trafiła w sam środek. Dobra robota! Władcą tego królestwa jest rudowłosy król. Usuń włosy. Wyciągnij nitkę z koronki i przyklej ją do głowy. Trzeba skrócić mu włosy. Na szczęście mamy świetną fryzjerkę. Chyba potrzebuję też kogoś do podcięcia brody. Zetrzyj rzęsy zmywaczem do paznokci. Lepiej narysujmy mu krzaczaste rude brwi. Podoba mi się! Użyj plastikowych oczu i kryształków do zrobienia czapki. Przyklej części do siebie i pomaluj czapkę srebrną farbą. Przymierz ją. Pasuje idealnie. Król stracił nogę w walce z niedźwiedziem. Użyj drewnianego patyczka, żeby zrobić mu protezę. Zapełnij jeden but gorącym klejem. Przyklej kawałek drewnianego patyczka do drugiej stopy i nanieś więcej gorącego kleju.
Pomaluj ją na drewniany kolor. Zrób to samo z butem. Załóż mu koszulę. Musimy teraz dodać kilt. Zrób kamizelkę ze sztucznej skóry. Przeciągnij materiał przez kółko. Przełóż materiał w kratę przez ramię. I zrób pelerynę ze sztucznego futerka. Król Fergus jest gotowy. Psy uwielbiają tego gościa. Dobry pies! Królowa Elinor rządziła królestwem wraz z Fergusem. Była mądrą królową i prawdziwą damą. Odetnij kucyki lalki i nanieś gorący klej. Użyj brązowej satynowej wstążki, aby zrobić jej włosy. Przypal lekko krawędź, złóż wstążkę, przetnij ją i pociągnij za nitkę. I przyklej do głowy. Nitki stają się idealnymi kosmykami włosów. Zwiąż je w dwa kucyki i przyozdób złotą wstążką. Kasztanowooka Elinor była prawdziwą pięknością. Zrób jej suknię z oliwkowej wstążki. Zrób dwa kawałki. Przód i tył. Zszyj je ze sobą. Ta sukienka potrzebuje eleganckiego paska z łańcuszka i kółka. Zrób jej koronę z brokatowego papieru piankowego. Przyozdób ją kryształkami. Wow! Elinor była kochającą matką, ale była surowa wobec Meridy. Jedyne, czego chciała, to uszczęśliwić swoją córkę. Ale Merida miała inny pomysł na siebie i własne szczęście. Merida bardzo pokłóciła się ze swoją mamą. Gdy Elinor tkała gobelin, zaczęły kłócić się o przyszłość Meridy. Nie możesz zmusić mnie do małżeństwa z kimś, kogo nie znam. Musisz zrozumieć, że to dla twojego dobra i dla dobra naszego królestwa. Merida straciła głowę i zniszczyła gobelin. Wsiadła na konia i opuściła zamek. A teraz zróbmy wiedźmę. Usuń jej resztki włosów i makijaż. Zrób jej z glinki nową twarz. Długi, duży nos, uśmiech i spiczaste uszy. Kiedy glinka wyschnie, pomaluj lalkę na beżowo.
Ludzie mówią, że wiedźmy mają zielone oczy. Dodaj siwe brwi. Trochę magii i jej twarz jest gotowa. Odplącz nitki jutowego materiału. Użyj ich do zrobienia włosów dla naszej wiedźmy i zwiąż je w koczek. Wytnij kawałek materiału i zrób dziury na ręce. Musimy dodać szal. Teraz jej ubranie jest gotowe. Weź czarną wstążkę i pociągnij za nitkę, ale zostaw kawałek wstążki. Potnij ją na małe kawałki. Słodka kaczuszka staje się czarnym krukiem. Czy to magia? Coś przykuło uwagę Meridy w tej starej chacie. Może powinnam wejść do środka. Stara wiedźma w niej mieszkała. Powiedz, dziecko, co cię tutaj przywiodło? Hmm, rozumiem. Weź tego pączka. Czy to naprawdę pączek? Wybacz, ale spodziewałaś się wiedźmy czy cukiernika? Merida podziękowała wiedźmie i wróciła do domu. Dała pączka Elinor w nadziei, że magia pomoże im się dogadać. Ach, nie czuję się zbyt dobrze. Ups, chyba mamy efekt uboczny. Królowa zamieniła się w niedźwiedzia. Oprócz księżniczki w rodzinie były trojaczki. Przyklej włosy zrobione ze sznurowadła. Jaki słodki rodzielec! Zetrzyj rzęsy i zacznij robić ubranka dla naszych lalek. Zrób dwa takie kawałki i wytnij otwór na szyję. Teraz musimy je tylko zszyć i odwrócić na drugą stronę. Wstążka w kratę idealnie nadaje się do zrobienia kiltów. Ach, na tych chłopców potrzeba dużo materiału. Przypal lekko krawędzie. Przełóż materiał przez ramię i przyozdób kółkiem. Kilt idealnie na niego pasuje. Hamish, Hubert i Harris. Znów chcecie zrobić mi psikus? Nie wiem, który to który. Trojaczki uwielbiają słodycze. Ach, ten pączek wygląda pysznie. Shotgun! Hej, zostaw trochę dla nas!
Biały miś zamienia się w brązowego. Pomaluj go na brązowo, ale pokryj miejsca wokół oczu i brzuszek jaśniejszym odcieniem. Dodaj oczy i nos. Nie powinni byli jeść tego pączka. Mali bracia rozrabiaki zamieniają się w niedźwiadki. Raz, dwa, trzy. Takie same trio, ale bez ich rudych włosów. To samo stało się z Elinor. Zamieniła się w dużą niedźwiedzicę. Ale jej oczy nadal są takie same. Jak odwrócić to zaklęcie? Wiedźma zadała Meridzie zagadkę. Losie, zmień się jak kazano. Spleć znów więź przez dumę zerwaną. Merida czuła się winna i prosiła mamę o wybaczenie. A Elinor zrozumiała, że musi uważniej słuchać swojej córki. Gobelin magicznie się naprawił. Czar prysł. I rodzina jeszcze bardziej zbliżyła się do siebie. Podobały Ci się nasze pomysły? Daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmików od LaLiLu.